Wczorajsze online'owe konferencje zorganizowane przez Samsunga i przez HTC sprowokowały mnie do tego, żeby przygotować kolejnego toka we własnym wykonaniu, ze względu na to, że koledzy ciągle gdzieś w rozjazdach albo ktoś jest chory, a temat jest w miarę na czasie i jestem na bieżąco, to postanowiłem, że siądę sam i sam sobie tutaj z Wami podyskutuję. <clears throat> Wczoraj żeśmy mieli możliwość porozmawiania sobie na Twitterze. Temat się wywołał zaraz po konferencji. Widzę, że sporo osób sobie również to oglądało. Potem żeśmy mieli możliwość troszeczkę podyskutować sobie na Twitterku. <clears throat> I to skłoniło mnie właśnie do tego, żeby trochę poopowiadać o tym, co widziałem, bo pewnie nie każdy miał czas, żeby śledzić tą konferencję. Druga sprawa, bardzo Was zachęcam do wymiany swoich poglądów, jak Wy znajdujecie te nowości, które się pojawiły w Barcelonie w 2015 roku. Ja teraz w tym materiale skupię się na dwóch urządzeniach, na Samsungu Galaxy S6 i S6 Edge oraz HTC One M9, bo to były takie najgorętsze premiery tego spotkania, tej wystawy. Planowałem nawet wybrać się do tej Barcelony, ale niestety cały czas jestem chory. Spożywam sobie różnego rodzaju pastylki i jakoś już trzeci prawie tydzień i dojść do siebie nie mogę. Tak więc wirus atakuje straszny. <clears throat> Pierwsza była konferencja HTC, ale o niej powiem w drugiej kolejności. Drugą była konferencja Samsunga. Samsunga konferencja naprawdę to był event, no można powiedzieć, z prawdziwego zdarzenia. Jedynym takim mankamentem, przynajmniej dla mnie, to są prowadzący. Nie wiem, czemu upierają się główni menadżerowie, główni prezesi, żeby prowadzić takie spotkania, z tego względu, że moim zdaniem nie są oni bardzo medialni. Zdecydowanie lepiej wychodziłoby, jakby prowadził to ktoś, kto jest typową osobą, która w mediach się odnajduje i przede wszystkim będzie dobrze mówiła w języku angielskim, tym bardziej, że ogląda to cały świat i niektórzy mogą mieć problem ze zrozumieniem tego, co chcieli <clears throat> prowadzący przekazać. Zarówno w jednej, jak i w drugiej konferencji była ta sama sytuacja. Wejdźmy przede wszystkim do Samsunga. Było sporo plotek. Ja nie robiłem żadnego materiału odnośnie plotek co do tych telefonów. Nie lubię opierać się na plotkach, bo już nieraz się tak zdarzało, że były plotki, a później w rzeczywistości było dużo słabiej. Plotki się skończyły. Zresztą to sam prowadzący na wstępie powiedział konferencji, że właśnie teraz ucina wszystkie plotki internetowe, wszystkie spekulacje i będziemy już opierać się na faktach. Pojawiły się dwa nowe urządzenia, dwa nowe flagowce, chociaż trudno nazwać to flagowcem, chociaż być może flota flagowa Samsunga jest wyposażona jak gdyby z dwóch modeli, z linii Note, tej większej z rysikiem oraz tej standardowej Galaxy S5, do tej pory teraz wchodziło S6 i w tej linii nowych flagowców pojawiają się dwa urządzenia. Jeden jest to ze standardowym ekranem, a drugi jest z ekranem, który jest wygięty, tak jak żeśmy mieli Samsung Galaxy Note Edge, na którego cały czas czekam, że mi Samsung udostępni do testów. Niestety doczekać się nie mogę. Mamy tym razem zaokrąglone rogi z obu stron tego telefonu. Jest to na pierwszy rzut oka, tak jak ja mogę tylko i wyłącznie na relacjach wideo, na relacjach foto się opierać, wygląda to bardzo, bardzo przyzwoicie. Słuchajcie, wynotowałem sobie tutaj kilka punktów, żebym czegoś nie pominął. Pierwszą rzeczą, na jaką zwracali prowadzący uwagę, to jest design. Zarówno w przypadku Samsunga, jak i HTC było to bardzo, bardzo, bardzo mocno podnoszone, że najważniejszą rzeczą teraz jest design, co sugeruje nam, że tak naprawdę środek, czyli bebechy tych urządzeń, no nie bardzo pójdą do przodu z tego względu, że pewnie już dochodzimy do pewnego punktu oporu, poza który trudno będzie przejść. No, <clears throat> nie jest trudno odmówić urody temu Samsungowi nowemu. Podoba mi się przynajmniej na zdjęciach, jakie tutaj widzę, bardzo to urządzenie. Wygląda naprawdę stylowo. Wszyscy do tej pory narzekający na słabe materiały, które znajdowały się jako wykończenie Samsunga, teraz powinni być zadowoleni, ponieważ mamy aluminiową ramkę, telefon jest bardzo smukły oraz z tyłu mamy wykończenie szklane. Słuchajcie, no i teraz znowu zaczynają się problemy, bo osoby, które miały możliwość i przyjemność zapoznania się z tym nowym produktem na targach, już narzekają, że niestety, skoro ten tył mamy szklany, jest to Gorilla Glass 4 zarówno z przodu, jak i z tyłu, już pojawiają się problemy z odciskami palców. <clears throat> Ja u siebie tego nie stwierdzam, ja mam u siebie Sony Xperia Z3 i w białym kolorze te odciski palców nie są zupełnie dokuczliwe, ja nie mam z tym żadnego problemu. Poza tym zaraz się pojawiły głosy, że to jest ściągnięte od iPhone'a. Tak naprawdę można by powiedzieć, że aluminiowa ramka, nawet ten sam dół tego telefonu naprawdę przypomina iPhone'a. Mimo wszystko to, że jest wykonany z aluminium tył, mnie bardziej przypomina, słuchajcie, Sony Xperia Z3 czy każdą linię z Xperia Z. Tak więc można powiedzieć, że jest to połączenie iPhone'a i Xperii. <clears throat> Ja nie mam absolutnie nic naprzeciwko.
Skoro jest to wykonane dobrze, skoro ludzie tego oczekiwali, to jak najbardziej niech tak będzie. Chociaż tak jak mówię, pojawiły się już głosy, że no nie jest to fajne, bo się odbijają strasznie odciski palców. Przez to, że jest niewymienna klapka, to mamy niewymienną baterię. Przez to, że nie mamy tylnej klapki, to te akcesoria już nie będą tak idealnie na Samsunga pasowały, tylko trzeba będzie to robić standardowo jak u innych producentów. Jak widać, no ludziom nie dogodzi. Ja cały czas byłem zwolennikiem tej obudowy plastikowej w Samsungu właśnie przez pryzmat tego, że mamy wymienną baterię i dlatego, że mamy naprawdę fantastyczne akcesoria, które bazowały właśnie na tym, że można wyjąć tą tylnią ściankę i zamiast niej założyć jakąś ściankę, która będzie jednocześnie futerałem. Zachęcam Was do komentowania, jak Wy to znajdujecie, jak Wy odbieracie design, jak widzicie, czy to jest faktycznie hybryda iPhone'a i Xperia Z3, czy będziecie płakać za tymi akcesoriami, które teraz już tak wspaniale na te urządzenia nie będą pasowały. Tak więc zachęcam, naprawdę liczę na te komentarze, bo to mnie napędza do takiego działania. Tak więc tu jest kwestia designu i kwestia tego, że wszyscy na to czekali, a teraz jest wielkie rozczarowanie, bo jest tak jak jest. Zgodnie z tym, co mówiłem, ze względu na to, że mamy już ten super mega design, również jest niewymienna bateria i co <clears throat> dodatkowo warto wspomnieć, ten model już nie jest modelem wodoodpornym. S5 była wodoodporna, ten telefon już wodoodporny nie jest, tak więc też z tą opcją musimy się pożegnać. Sercem tego <clears throat> telefonu jest ekran o przekątnej 5,1 cala. Tak jak mówiłem, mamy dwie specyfikacje, czyli mamy Galaxy S6 i Galaxy S6 Edge. Jeden i drugi ma tą samą przekątną 5,1 cala, tą samą rozdzielczość 2500 na 1440 z nieprawdopodobną gęstością 577 pikseli. To naprawdę jest już pod mikroskop rozdzielczość, ale pojawia się również nowy Gear VR, czyli to rozszerzenie do wirtualnej rzeczywistości i to moim zdaniem usprawiedliwia ten ekran, chociaż ja nie wiem, zobaczymy, czy się te urządzenia przyjmą i czy to faktycznie ma sens i na ile taki ekran o takiej rozdzielczości będzie obciążał nam baterię tego telefonu. Wyświetlacz, jak to w przypadku Samsunga, jest to Super AMOLED i w przypadku wersji S6 Edge jest on z dwóch stron zakrzywiony. <clears throat> Też było wspominane, że to było bardzo trudne technologicznie do wykonania, żeby to szkło odpowiednio przygotować, żeby ten telefon wyglądał tak, jak wygląda. Słuchajcie, ekran pewnie jak <coughs> przepraszam, w przypadku Samsunga będzie wyglądał świetnie. Znajdą się jak Zarówno sceptycy, jak i osoby, którym się będzie podobało. Niektórzy będą narzekali pewnie na to, że są kolory nierealne, inni będą zachwyceni czernią. Tak więc no, poczekamy, zobaczymy, jak ten ekran będzie wyglądał, ale zakładam, że jak to było dotychczas, również i w tym urządzeniu ekran będzie naprawdę na najwyższym poziomie. Kolejną opcją był aparat fotograficzny. To była, można by powiedzieć, jeden z punktów tej całej prezentacji. Porównywał prowadzący tą prezentację Galaxy S6 z iPhone'em 6 Plus, pokazywał różnice w zdjęciach, jakie te urządzenia wykonują. iPhone, przypominam, że jest to jeden z lepszych aparatów na rynku. Niektórzy uważają, że to najlepszy aparat fotograficzny na rynku, a prowadzący porównywał właśnie w złych warunkach oświetleniowych, czyli gdzieś, gdzie mamy światło zastane, bez flesza, wieczorem robione zdjęcia i porównywał zarówno jakość rejestrowanego obrazu wideo, jak i rejestrowanych zdjęć, gdzie no, zdecydowanie było widać na tej prezentacji, że będzie dramatyczna różnica w jakości pomiędzy iPhone'em na korzyść oczywiście Samsunga. Myślę, że życie to zweryfikuje i wszyscy testerzy, jak tylko dostaną w swoje ręce te aparaty, pobiegną gdzieś właśnie w słabo oświetlone miejsca i będziemy porównywali, który aparat jest lepszy. Warto powiedzieć, że zostaje 16 megapikseli, jest aparatu głównego, jest optyczny stabilizator obrazu, to jest istotne i niestety nadal w Samsungu jest wystający aparat. To jest według mnie pewien problem ze względu właśnie na to, że możemy ten aparat, jeżeli nie zastosujemy jakiejś dodatkowej obudowy, on często od tego, że gdzieś go kładziemy, może nam się delikatnie zarysować. Nie lubię tej opcji, to mi się nie podoba, ale zarówno nowy iPhone, jak i Samsung ma wystające aparaty, tak więc tutaj nie będzie się mogła konkurencja nawzajem punktować. Ważną sprawą było również to, że aparat ma być aparatem super szybkim, czyli ma się super szybko uruchamiać. Ma być opcja taka, że ten aparat będzie jak gdyby cały czas aktywny. W momencie, kiedy będziemy chcieli robić zdjęcie, on się ma poniżej jednej sekundy uruchamiać i być gotowy do wykonania zdjęcia. Zobaczymy, czas pokaże, czy faktycznie tak będzie i przede wszystkim, czy to będzie nam wpływało na baterię. Kolejną opcją to są opcje hardware'owe. Samsung postanowił wyposażyć to urządzenie w swój procesor Exynos 64-bitowy, jak pan prowadzący podkreślał, będzie to 8-rdzeniowy, 4 rdzenie po 2,1, 4 rdzenie po 1,5 GHz. Jest 3 GB RAMu, skoro 64-bitowy to można było się pokusić o 4, to by było coś nowego. Mamy 3 GB RAMu, RAM jest już w technologii DDR4, co ma nam gwarantować większą wydajność i szybkość pracy tego RAMu. Także tu się ten temat również zmienia. Zoptymalizowana i szybsza jest również pamięć wewnętrzna tego <clears throat> telefonu.
Ma to działać znacząco wydajniej niż w poprzednich modelach. Mamy dostępne trzy wersje rozmiarowe, także będzie 6 modeli na rynku, bo będzie S6 normalny i S6 Edge i wszystkie te opcje będą w wersji 32, 64 i 128. I według mnie tu jest trochę strzał w kolano, bo nie będziemy mieli obsługi karty SD, nie będziemy mogli rozszerzyć tej pamięci, tylko będziemy mieli pamięć wbudowaną. Ja nawet wczoraj zadałem rzecznikowi Samsunga, dlaczego tak się stało. Dostałem odpowiedź na Twitterze, że ze względu na to, że Samsung zwiększył ilość pamięci dostępnej wewnątrz urządzenia, nie widzi już potrzeby, żeby stosować karty SD. Dla mnie jest to sprawa dyskusyjna, bo miałem już niestety problemy z telefonami. Zdarzało mi się tak, że mi padła płyta główna i wtedy niestety nie udało się w żaden sposób odtworzyć danych, które były właśnie w tej pamięci, która jest na stałe winstalowana na płytę główną. W przypadku tego, jak mamy kartę SD, zawsze tą kartę możemy wyjąć i próbować je w innym urządzeniu używać. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby była karta SD. Napiszcie mi, czy to tylko ja jestem taki z minionej epoki i mi są potrzebne takie wodotryski, czy to może generalnie Samsung nie posłuchał tutaj większości użytkowników. Wiadomo, że skoro pamięć jest zoptymalizowana, jest szybsza, będzie mogło to lepiej funkcjonować z telefonem, telefon będzie bardziej żwawy, ale karta SD jednak dla mnie to by jest mus w tym telefonie. Pomijam nawet, że najniższa wersja dostępna to będzie 32. Kolejna informacja, nikogo pewnie nie zdziwi, że system operacyjny tego telefonu to będzie Android 5.0, ma być z nowym TouchWizem, zoptymalizowanym, bardziej płaskim, dostosowanym do nowego Androida. Przede wszystkim ten interfejs ma być super, super, super szybki, tak więc nie powinno być tutaj problemu, bo prowadzący wskazywali, że już żadne lagi, żadne zwolnienia, żadne przycięcia na pewno nie będą miały miejsca w przypadku tego telefonu. Kolejną ciekawostką, też to było tłumaczone w ten sposób, że bateria została wyeliminowana, wymienna, ponieważ Samsung do tej pory nie miał pewności, chciał dać użytkownikom możliwość w przypadku jakichś długich eskapad wymiany takiej baterii w wersji biznesowej. Przede wszystkim były nawet biznesowe ładowarki, które miały możliwość ładowania telefonu i dodatkowej baterii jednocześnie, że teraz już jest tak zoptymalizowany telefon, tak ta bateria jest dobrze zaprojektowana i dopasowana, że nie będzie z tym żadnych problemów i pojawia się znowu szybkie ładowanie. Zgodnie z tym, co było prezentowane, podobno 10 minut ładowania ma nam starczyć na 4 godziny pracy i telefon ma się o procent szybciej ładować niż poprzednik Galaxy S5. Też zobaczymy, jak to będzie w życiu wyglądało i jak to będzie w funkcji czasu wpływało na żywotność baterii. Kolejną opcją była informacja, że będzie od razu wbudowane w to urządzenie ładowanie bezprzewodowe w dwóch standardach, że jest to jedyna nowość na rynku, że w ogóle nikt tego nie ma. No faktycznie w dwóch standardach może faktycznie wszyscy tego nie mają, ale przypomnę, że już Nexus 4 miał na stałe wmontowane ładowanie bezprzewodowe QI, tak więc tutaj bym się z tym tak nie do końca zgodził, co nie zmienia faktu, że jest to bardzo dobra wiadomość, bo jestem zwolennikiem tego typu rozwiązania. Zarówno wygodne jest to w domu, w biurze, zarówno jest to bardzo wygodne w samochodzie. Jeżeli mamy uchwyt, który obsługuje ładowanie bezprzewodowe, jest to fantastyczna rzecz, żadne kable nam się nie plątają, bo możemy ten uchwyt sobie tak zaplanować, tak zaprojektować, tak ten przewód poprowadzić, że nie będziemy się w niego gdzieś tam plątali w samochodzie. Kolejną opcją, która została zgapiona od innych producentów, wydaje mi się, jest to płatności. Samsung stawia na płatności zbliżeniowe. Też w dwóch systemach ma się to odbywać. Podpisał już umowy z wielkimi korporacjami, z Visa, z Mastercardem. Nie robi tego tak jak Apple, jak gdyby na własną rękę, tylko wchodzi w alians z wielkimi korporacjami, z wielkimi bankami. Myślę, że to może tutaj jakąś przewagę generować na rynku i faktycznie te płatności mogą szybciej i przede wszystkim na większą skalę być wprowadzone do użytku. Jestem otwarty, jak najbardziej fajna sprawa. Jeżeli to pod względem bezpieczeństwa będzie zoptymalizowane, to jak najbardziej jestem za. Kolejną opcją, ciekawą, bardzo fajnym rozszerzeniem, bo na to zwracałem uwagę w moich recenzjach różnych urządzeń, które były wyposażone w czytnik linii papilarnych od Samsunga, że trzeba na tym czytniku przesuwać palcem. Nie jest to tak jak w iPhone'ie, że naciskamy, tylko musimy na czytniku przejechać, żeby nam sczytał odcisk palca. Tutaj ma być już to zrobione tak, jak jest to w iPhone'ie, czyli wystarczy przycisnąć i nie musimy po niczym przejeżdżać. Bardzo dobry ruch, bardzo dobrą stronę i miejmy nadzieję, że będzie to działało tak dobrze jak u konkurenta z nadgryzionym jabłkiem. Kolejną opcją, którą znalazłem, którą wyszukałem, która zwróciła moją uwagę, był fakt, że będziemy mieli preinstalowane aplikacje od Microsoftu od razu razem z telefonem. Nie wiem, czy one będą na stałe wgrane, czy będą tylko linki do pobrania. Wolałbym, żeby to były linki do pobrania, bo przypominam, że nie każdy może z tych aplikacji chcieć korzystać. Ja już dość mocno przerzuciłem się, powiem Wam szczerze, na aplikacje Google'owe i na Google Docsy i na arkusze, tak więc mnie w zasadzie aplikacje Microsoftowe nie są potrzebne. Trochę to z opóźnieniem wchodzi. Mam nadzieję, że będzie możliwość nieinstalowania tego, bo szkoda pamięci ze względu na to, że nie możemy jej sobie rozszerzyć.
I kolejną, ostatnią rzeczą, o której już mówiłem wcześniej, jest to, że pojawia się nowa wersja Gear VR, czyli tych gogli do wirtualnej rzeczywistości. To będzie też fajna sprawa. Czekam cały czas, że gdzieś coś takiego mi się uda dostać też do potestowania. Niestety jakoś bez większych tutaj sukcesów w tej dziedzinie. Testowaliśmy na kanale pierwsze te okulary wirtualne, które pojawiły się na rynku. Chciałbym zobaczyć te Gear VR od Samsunga. Jestem ich bardzo ciekawy. To tyle, jeśli chodzi o Samsunga. Piszcie, czy to jest to, na co żeście czekali, co wam się podoba, co wam się nie podoba, bo jestem podobny, w podobnej sytuacji, że no nie wszystko mi się podoba. Jeszcze może zrobimy takie krótkie porównanie, jak to wszystko wygląda, jakie są różnice pomiędzy starą S5 a S6. Pierwsza sprawa to jest właśnie Exynos. W poprzednim modelu mieliśmy Snapdragona 801, tu mamy Exynosa, to co mówiłem, Samsungowy procesor 7420. W nowym urządzeniu mamy 3 GB RAM, w starym żeśmy mieli 4. Stare to było 16 i 32, tu mamy 32, 64 i 128, ale tak jak mówiłem, nie było możliwości obsługi karty mikro, w nowym nie mamy możliwości obsługi karty microSD. Rozmiary to są te same, tylko tutaj mamy rozdzielczość 1440p, w poprzednim było 1080. Jest również LTE szóstej kategorii dostępne. Jeśli chodzi o gramaturę tych urządzeń, to jest ono lżejsze o 7 gram w przypadku S6, a S6 Edge jeszcze jest delikatnie lżejsza. Jak widzicie, aparaty również w starym i w nowym to jest 16 megapikseli. Jest po prostu w nowym urządzeniu jest przysłona 1.9, w starym było 2.2. Przedni aparat jest tutaj dużo lepiej, bo stary to był 2 megapiksele, w nowym mamy 5 megapikseli i również przysłonę 1.9. Tak więc tutaj widać, że Samsung idzie za ciosem i również ten aparat do selfie nam odpowiednio upgrade'uje, czego nie zrobił iPhone 6. Naprawdę nie wiem czemu. I kolejną opcją to jest bateria. Uległa zmniejszeniu. W S5 była 2800 mAh, w nowym jest 2550, w Edge'u 2600, także spadła nam wydajność baterii. Miejmy nadzieję, że proces 14 nanometrów, który jest zastosowany w tych procesorach, nam to zrekompensuje i będzie nam to działało. Otrzymujemy również z nowości jak gdyby 2 razy 2 Wi-Fi, ABG, N i AC plus nowy interfejs Bluetooth 4.1, złącze USB jest w wersji 2.0. Nie zabrakło GPS-a i W nowych telefonach również pojawia się pierwszy raz nano SIM. Do tej pory mieliśmy rozmiar micro SIM. Tutaj Samsung poszedł za ciosem ze względu na to, że jest szufladka, w którą będziemy wstawiali tę kartę. Poszli już w rozmiar nano SIM. Co ciekawe, teraz <clears throat> polityka cenowa. Myślę, że jest srogo na to, co tutaj widziałem już w przeciekach, w preorderach, jakie są dostępne w Holandii. Są te ceny srogie. Najtańszy to jest 700 euro. Ja nawet pozwolę sobie to przeliczyć i to nie wiem, czy to jest cena pewnie netto, czyli to jest 700 razy 4,2 to jest 2900 razy 1,22. Może się okazać, że około 3,5 tysiąca będzie kosztował najtańszy Samsung, chociaż nie wiem, czy z taką <clears throat> ceną oni tutaj wystartują. Niemniej jednak najdroższa wersja 128-gigowa modelu Edge ma kosztować 1100 dolarów, czyli dużo drożej, chyba o 100 czy 150 dolarów będzie to drożej niż iPhone 6 Plus. Tak więc no zobaczymy. Samsung się tutaj naprawdę cenowo dość mocno nastawia na skoszenie naszych portfeli. Dobra, i teraz kolejną opcją jest HTC One M9, M8, bardzo udany model, ja go chwaliłem, przez dość długi okres go używałem. Idziemy tutaj delikatnie w delikatny tuning, można by powiedzieć, tego telefonu. Znowu mamy nacisk na design, na to, jak ten telefon wygląda. Pojawiają się opcje nowego aparatu, bo cały czas pamiętajmy, że ludzie bardzo mieli duże zastrzeżenia co do, słuchajcie, rozmiaru matrycy, czyli tej matrycy UltraPixel. Znika nam dual kamera, bo już nie będziemy mieli opcji podwójnego aparatu. Mamy nowego HTC Sense'a, który będzie nas po lokalizacji już w jakiś sposób określał, gdzie będziemy. Dostajemy główny aparat 20 megapikseli, już nie z technologią UltraPixel. UltraPixel przechodzi na kamerę przednią, też bardzo fajnie, bo zazwyczaj te aparaty przednie mają dużo słabszą czułość i dużo ciemniejsze zdjęcia wychodzą z tych aparatów przednich. Teraz miejmy nadzieję, że HTC tutaj zmieni temat. Mamy anonsowane właśnie to fenomenalne autoportrety, oprogramowanie ma być znacząco, znacząco podkręcone. No i jak zwykle w przypadku HTC dostajemy informację, że będą głośniki jeszcze lepsze niż u poprzedników. I co najważniejsze, firma już współpracuje z firmą Digital i ma nam to oferować dźwięk przestrzenny Dolby 5.1. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że już mi się uszy odetkają po mojej infekcji do czasu, kiedy to urządzenie do mnie dotrze i wtedy będę mógł na własne, że tak powiem, receptory słuchu odczuć to, jak to będzie funkcjonowało, bo dzisiaj byłoby to by to trudne. Procesor Snapdragon 810, 3 GB RAMu, czyli tu jest tak generalnie trochę podkręcone. Poprzednio żeśmy mieli 801 i 2 GB RAMu. Jest na szczęście obsługa microSD. Jeśli chodzi o wyświetlacz, ten sam rozmiar 5 cali. Nie idziemy w górę, to też jest dobre, bo te 5 cali jest tym rozmiarem fajnym, co prawda Samsung 5.1, Sony 5.2, czyli w okolicach, ale jednak przez to, że HTC ma 5 cali, jest bardziej taki poręczny. Rozmiarowo mniej więcej podobnie, 3 gramy lżejszy, tak jak mówiłem, różnica w aparacie, nowym będzie 20 megapikseli oraz frontowy ultrapixel 4 megapiksele. Bateria ulega zwiększeniu w tym przypadku, poprzednio 2600, w nowym będzie 2800. Android 5.0 z HTC Sense 7, chociaż też słyszałem, że starsze modele też mają ten HTC Sense dostać. Ma być on jeszcze szybszy, jeszcze bardziej zoptymalizowany, bazować na kolejnych danych, które będzie otrzymywał chociażby z lokalizacji i przez to będzie to jeszcze lepiej wszystko funkcjonowało. Rozbudowany znowu interfejs Wi-Fi, Bluetooth 4.1, w poprzednim 4, USB 2.0, GPS, GLONASS, DLNA, NFC, czyli to, co już byliśmy przyzwyczajeni, i pozostaje rozmiar nano SIM, czyli ta najmniejszy aktualnie dostępny rozmiar karty. Designersko z zewnątrz sam telefon bardzo się nie zmienił, zniknęła nam ta kamera dodatkowa, również aparat jest wystający niestety. Mimo wszystko ja jestem za tym, żeby w takich telefonach nie iść faktycznie szalenie do przodu z tą rozdzielczością, bo jeżeli nie korzystamy z technologii wirtualnej rzeczywistości i tych gogli, to tak naprawdę nie jesteśmy w stanie gołym okiem rozpoznać, czy mamy Quad HD, czy normalny Full HD przy oczywiście ekranie 5-calowym. To tyle. Na szybko taki odcineczek zrobiłem. Jeżeli Wam się spodoba takie moje ględzenie, nie zapomnijcie mi dać łapki w górę. Napiszcie, że też takie chcecie moje przemyślenia wolne, bo tak jak mówię, ciężko nam w tych tokach zebrać się całą grupą, szczególnie że teraz infekcje tutaj u nas w Świętokrzyskim szaleją szalone i albo ktoś jest chory, albo ktoś gdzieś wyjechał. Mamy już odcinek toka rozpisany ze 2 tygodnie, tylko nie ma szansy się spotkać i go wspólnie nagrać, a tak sam zawsze mam szansę sobie siąść na chwileczkę i coś na jakiś temat, który jest bieżący, Wam poopowiadać, także żebyśmy nie opowiadali o nowych telefonach za 3 miesiące. Może jeszcze na koniec ważna informacja. HTC ma być dostępny już od 1 marca. Nie wiem, czy na polskim rynku, bo tego nie udało mi się potwierdzić.
Od 10 kwietnia ma być dostępny Samsung i ma być dostępny już na polskim rynku. Oficjalnej polskiej ceny jeszcze nie znamy, ale trochę się boję, jaka ona będzie. Dzięki jeszcze raz, zachęcam do komentowania, bo to jest klucz całego przedsięwzięcia. Jeżeli słuchacie tego podcastu na iTunesie, zachęcam do wejścia również na stronę TestHub.pl, przejścia do filmu, który znajduje się w serwisie YouTube, no bo tam główna dyskusja się prowadzi w komentarzu właśnie na serwisie YouTube, no bo całą tutaj naszą działalność opieramy właśnie o serwis YouTube.